Witam wszystkich po raz kolejny. Mamy koniec sezonu. Jestem trochę leniuch, leniuchem, więc yy, jest połowa czerwca. Prawie że i pora wyczyścić kocioł. Nie robiłem tego przez osiem miesięcy, jak grzałem. Przez osiem miesięcy poszło mi cztery tony peletu. Więc sam jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda. Jak wygląda wymiennik w środku. Tutaj pani komora spalania, to nie ma problemu. Tutaj tego nie czyściłem i o, tak to tak wygląda komora spalania. Nieczyszczona po ośmiu miesiącach palenia peletem. Peleta dwa za siedemset złotych. W tym roku kupiłem w tej samej cenie. Tu już jestem przygotowany na zimę. Eee, to oprócz palnika komory spalania. Oczywiście e, później popielnik i wyczystkę. Wyczystka jest z boku, z tyłu. Jakoś tu dojdę. Z serwisem doszedł, to ja z tym raczej nie będę miał problemu. Eee, co tu z tyłu jeszcze trzeba będzie wyczyścić kanał, kanał dymny. Więc e, tutaj musiał będę podłączać te wszystkie e, rury od komina i porządnie wyczyścić. No potem zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ile z tego będzie popiołu. Ale mówię, najbardziej interesuje mnie właśnie, jak będzie wyglądały, jak będą wyglądały kanały w wymienniku. Jeszcze jedna ciekawa kwestia a propos zużycia prądu. Wychodziło w granicach czterdziestu groszy na dzień, to jest do tej pory. Kocioł chodził od dwudziestego czwartego września do dwudziestego maja. dziewięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy to jest całkowity koszt prądu, jaki zużył kocioł na czyszczenie, na, na pompkę, na całość. Więc tragedii nie ma. Tym bardziej, że w zimę kocioł się odpalał siedem osiem razy na dobę. Nie stosowałem obniżenia, obniżenia nocnego, więc w domu trzymam dwadzieścia trzy stopnie minimum.
Taka temperaturka była całą dobę. No wiadomo, że w sypialni zawsze troszeczkę chłodniej, tam głowice zawsze były przymknięte. Po prostu i tyle. No rozebrałem ten kanał. Tutaj wam powiem, że no myślałem, że będzie tu będzie gorzej w środku. Już to było, było widać na tym zgięciu. Tutaj tragedii nie ma. No ale tego pyłu się trochę nazbierało. No jest tutaj. A przyświecę. Jest tu. Przy wentylatorze wyciągowym. No jest. Tak samo tu. No nie jest to jakoś super oblepione to wszystko. No kanał drożny jakby nie było. Też y, przy paleniu nie czułem jakoś, żeby temperatura mi wzrastała, czy było większe zużycie peletu. Myślałem, że po prostu na tych zgięciach będzie troszeczkę więcej tego syfu. Ale nie jest źle. Naprawdę. O, to jest, to jest pyłek ze zgięcia. Z kolana właśnie. No, nieźle, naprawdę. Lecimy dalej. Dobra, trzeba zajrzeć do wymiennika. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No, zobaczymy, jak to wygląda. O, o panie. No jest tego trochę. Jest tego trochę. Takie oblepione wszystko. Proszę, przyświecę wszystko. Co prawda jest to wszystko takie, patrzyłem, sypkie. Sypkie to wszystko takie jest, o. Sam popiół. No, trochę, no ale po czterech tonach to myślę, że tutaj nie można się było cudów spodziewać. Kanały.
Widać, nie widać? Ej, zrobimy tak. Ja tą wyczystkę otworzę. Wtedy przyświecimy wszystko, zobaczymy, jak to będzie widać wtedy może troszeczkę lepiej. Ale myślę, że jak na, na tyle peletu spalonego, takiej, mówię, peletu za siedemset złotych, uprzątnięcie tego pyłku to chyba nie będzie jakiś wielki problem. Myślę, że też jeszcze jedna rzecz warto powiedzieć. Eee, sprawa jest taka, że tutaj nie ma tutaj nie ma żadnej sadzy, nie ma nic czarnego, tu nie ma nic takiego stałego. To jest wszystko sam popiół. I to jest właśnie fajne. Sam pył, wystarczy dobrze odkurzyć i będzie po problemie. No to teraz tak, po rozebraniu tego kanału komina, ogarnięciu wymiennika, wyczystki, czas wziąć się za komorę spalania. Aha, jeszcze jedno, tutaj no, w wyczystce powiem, trochę było tego syfu. Coś takiego, co tu jest. A, coś takiego, co tu jest. Razy, razy dwa. Na dwa razy musiałem to wziąć, bo filtr się szybko zapycha. Eee, teraz co? Czas na komorę spalania. Będziemy to czyścić. I wreszcie, wreszcie przyda się mój przyrząd, który daje edilkamin. Taka szpacheleczka wreszcie przydaje się do czyszczenia. I będziemy sobie powoli wszystko zbierać elegancko. Zobaczymy, jak na końcu wszystko wyjdzie. Po oczyszczeniu ścianek wymiennika biorę się teraz za odkurzenie palnika. Tutaj to można, to ustrojstwo można fajnie wyjąć. Też dobrze wyczyścić wszystkie kanaliki napowietrzające.
Dobrze, to trzeba wydrapać. Yy, palnik wystarczy odkurzyć. Ten cały syf, który tu jest zebrany, który jest, był na ściankach, na deflektorze, też odkurzyć do końca i będzie prawie po robocie. Tutaj po wyczyszczeniu komory spalania ech, włączyłem jeszcze czyszczenie kotła automatyczne, tak żeby to cały syf, który mi zszedł stąd, ze ścianek, spadł na dół, żeby był o, wypchany przez tą, przez ten ślimak. Cała reszta. No tyle tego się nazbierało, trochę popiołu, trochę ze ścianek. A tak czyszczą się turbulatory. O, taki jest ruch wolniutki turbulatorów. No tutaj mówię ty-, tylko tyle, że odkurzyłem. E, nic tu nie musiałem skrobać, nic takiego. Tu jeszcze są, a, bo tu są tak, tu są cztery kanały. Są cztery kanały i tu są dwa jeszcze tu pod spodem. Pod tą pokrywą. Teraz pokażę. Są dwa takie większe. O. Tak to wygląda. Płytka dobrze napowietrzone. Białe kanały. Dobra, zaraz tu kończę. Niech tu się wysypie. Eee, wyczystka wyczyszczona. Komora spalania wyczyszczona. Wymiennik też. Tak to wszystko wygląda.
No, tylko tam delikatny pyłek. E, przewód kominowy też tutaj wyczyszczony. No i za chwilę będę pokazywał resztę, końcówkę pracy. No, przyszedł czas na podsumowanie. Oprócz tego, co Wam pokazywałem, czyli wymiennik, wyczystka, komora spalania, e, przewód kominowy. E, wyczyściłem jeszcze, opróżniłem pojemnik z peletem, e, odkurzyłem, odkurzyłem wszystko w środku. Opróżniony został pojemnik właśnie na, na popioł. Tak wygląda kociołek. Czeka sobie na kolejny sezon. Ja jestem zadowolony, bo powiem szczerze, trochę mi to zeszło. E, robiłem to, staram robić się to mega dokładnie. E, zajęło mi to no takie półtorej godziny, sobie nie wyobrażam tego. W niektórych kotłach trzeba to robić powiedzmy co dwa miesiące, tam co miesiąc. E, czyścić wymiennik, brudzić się. Dla mnie to jest naprawdę. Przy takim kotle człowiek się trochę rozleniwia, mimo wszystko. Jestem zadowolony, kocioł nadal chodzi, fajnie działa, cichutko. No i co teraz zostało mi? Wyłączyć go z prądu, zamknąć szczelnie według instrukcji i poczekać do kolejnego sezonu. Podejrzewam, że szybko czas minie, no koniec września. Może zacznę znowu palić. Także żegnam wszystkich, dzięki za to, że oglądacie, że piszecie do mnie. No to też mnie motywuje do jakichś tam kolejnych filmów. Dzięki, pozdrawiam, cześć. A no jeszcze jedna rzecz. E, tutaj jakie plany powiedzmy na kolejny sezon? Plan jest taki, żeby tutaj w tym pomieszczeniu z peletem e, tutaj będę montował grzejnik. Taki mały grzejniczek. I to jakieś sobie jakie tam drzwiczki zamontuję, żeby ten pelet żeby miał cieplutko. Zresztą teraz nie było źle w tę zimę, bo tu nie, nie ma wilgoci, ale tutaj jest prosto, więc sobie taki grzejniczek będę chciał zamontować. No i co? Ehm, będę chciał też kocioł odblokować na osiemnaście kawałków. W tym momencie jest dwanaście.
Moc wodna dokładnie jedenaście i pół kilowata. Będzie osiemnaście, czyli dokładnie szesnaście i pół kilowata. Startuję również od trzech. Zobaczymy, co to będzie. Moim zdaniem powinno być nie gorzej niż teraz jest. No, może będzie nawet lepiej, jeżeli to instalacja szybciej bujnie. Przypominam, to jest duży, yy, duży zład wody, to jest ponad trzysta litrów wody w samej instalacji, grube rury. Kociołek ma co robić. Zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie źle, to powrócę do dwunastu kilowatów, ale no, zobaczymy. No. Na razie chcę zrobić taki mały eksperymencik. I tyle. Zobaczymy, co będzie dalej.